dziesięć pomysłów na aktywną zabawę ruchową z dzieckiem z wykorzystaniem poduszek. Część pierwsza. Jeżeli jesteś rodzicem dziecka w wieku od drugiego do dziesiątego roku życia, to te zabawy są właśnie dla Ciebie. Dzięki tym zabawom zamienisz smutny, pochmurny dzień na rewelacyjną zabawę. Twoje dziecko zyska rewelacyjnie spędzony czas razem z Tobą, a Ty przestaniesz się martwić, co możesz zrobić z dzieckiem, aby było zadowolone. Nie przedłużając, czas na pierwszą zabawę. Podłoga to lawa. Zabawa, którą uwielbiają wszystkie dzieciaki. Czego potrzebujesz do zabawy? Dużej ilości poduszek oraz trochę przestrzeni, dlatego warto przesunąć wszystkie krzesła, stoły na bok, tak aby można było śmiało przemieszczać się po mieszkaniu. Na czym polega zabawa Podłoga to lawa? Już opowiadam. Po całym pokoju rozkładamy maksymalną ilość poduszek, tak aby dosłownie całe mieszkanie było nimi zastawione. Następnie wraz z dzieckiem zaczynamy przemieszczać się między poduszkami. Na hasło Podłoga to lawa! Zadaniem zarówno Twoim, jak i dziecka jest jak najszybciej wskoczyć na konkretną poduszkę, aby uniknąć wrzącego potoku lawy. Każdy, kto nie zdąży w czasie trzech sekund wskoczyć na konkretną poduszkę, ma do wykonania pięć pajacyków. Aby uatrakcyjnić zabawę, z każdą rundą możesz zabierać po pojedynczych poduszkach. Dzięki temu będzie coraz mniej miejsc, gdzie będzie można wskoczyć, aby schować się przed wrzącą lawą. Pamiętaj, w finalnym etapie zabawy, kiedy zostanie tylko jedna poduszka, wskoczcie razem na ostatnią. Zabawa w rozbitka. Co będzie nam potrzebne do zabawy? Krzesło, sznur, a może jakaś poduszka. Oraz oczywiście rozbitek, który może być misiem lub inną przytulanką. Zadaniem dziecka jest uratować tytułowego rozbitka, czyli co powinno zrobić? Misia kładziemy na poduszce lub na krześle. Następnie sznurem obwiązujemy poduszkę lub też krzesło. Zadaniem dziecka jest przyciągnąć do siebie obiekt, na którym jest miś, tak aby miś nie spadł do wody, no bo w końcu trzeba go uratować. Pamiętaj, im bardziej niestabilne jest podłoże, na którym leży przytulanka, tym trudniej dziecku będzie osiągnąć sukces. Dlatego zacznij od płaskich powierzchni, żeby dziecko dało radę spokojnie uratować małego rozbitka. Zabawę możecie zakończyć w ten sposób, że to dziecko będzie rozbitkiem, a to ty jako rodzic będziesz je ratować, przyciągając je do siebie. Również w drugą stronę też to działa. Obwiąż się pasem lub złap go w ręce, a dziecko niech przyciągnie ciebie i ratuje ciebie. Domowa tratwa. Zabawa z dzieckiem, do której potrzebujemy minimum dwóch poduszek. Zabawę rozpoczynamy od lotu samolotem, czyli złap swoje dziecko w ręce i przeleć nim na kanapę. Niestety nastąpiła katastrofa. Samolot się rozbił i teraz trzeba się uratować. Zadaniem dziecka jest zbudować samodzielnie tratwę. Samolot ratunkowy czeka w drugim pokoju, także czas rozpocząć naszą podróż. Kładziemy dwie poduszki na ziemi, na jednej stajemy albo w dwójkę, albo samo dziecko. Zadaniem dziecka jest przekłada-, przechodząc na drugą poduszkę, przełożyć pierwszą do przodu tak, aby z dwóch poduszek budować tratwę, która będzie stopniowo przesuwać się cały czas do przodu, aż dotrze do ratunkowego śmigłowca. Ważne, w trakcie zabawy nie można zejść z poduszek, ponieważ w końcu wokół szaleje wzburzone morze. Każde spadnięcie do wody oznacza powrót na wyspę i konieczność budowania tratwy od nowa.
Zabawa w obronę zamku. Co będziemy potrzebowali? Poduszkę oraz trochę miejsca. W trakcie zabawy jedna osoba jest najeźdźcą, która atakuje zamek, a druga osoba jest obrońcą, która tego zamku też broni. Zadaniem obrońcy jest uniemożliwić drugiej strony dotknięcie zamku, czyli w tym momencie naszej poduszki. Bronić zamku możemy poprzez odpychanie, trzymanie za ręce, czy też w jakikolwiek inny sposób dystansowanie napastnika. Zadaniem drugiej strony natomiast jest dotknięcie poduszki. Każdy zdobyty punkt to po sześćdziesięciu sekundach jeden pajacyk za każdy zdobyty punkt. Zabawa doskonale uczy rywalizacji, jak i determinacji. Pamiętajcie, aby co każde sześćdziesiąt sekund zamieniać się rolami. Zabawa w świątynię tysiąca stopni. Co będziemy potrzebowali? Dużo poduszek oraz kanapę. Zaraz przy kanapie ustawiamy poduszki w formie schodków, tak aby można było po nich wejść bezpośrednio na kanapę. Na górze kanapy możemy umieścić dzwonek lub garnek, tak aby dziecko, kiedy dotrze na górę, mogło uderzyć, aby wydało dźwięk, że dotarło na miejsce. Następnie jego zadaniem oczywiście jest zejść na dół. Wchodzenie do świątyni tysiąca stopni może odbywać się na różne sposoby. Możemy wchodzić do góry na dwóch nogach. Możemy wchodzić na czworaka, możemy wchodzić w pozycję raka lub możemy wchodzić po ruszających się schodach, gdy to rodzic będzie poruszał poduszkami i starał się zrzucić dziecko na dół. W trakcie zabawy pamiętaj, że jako rodzic jesteś odpowiedzialny za asekurowanie swojego dziecka w trakcie wspinaczki. Jednak nie pomagaj mu w niej, pozwól, żeby samo zdobyło ten szczyt. Jesteś rodzicem, który poszukuje więcej pomysłów na gry i zabawy ruchowe ze swoim dzieckiem, a może pracujesz z dziećmi i potrzebujesz pomysłów na kolejne ciekawe, aktywne zabawy. W linku pod tym filmem znajdziesz pełen artykuł opisujący zabawy związane właśnie z tym filmem. Również zapraszam Cię do zapoznania się z moim e-bookiem, w którym zebrałem ponad dwieście pomysłów na aktywne zabawy, gry i ruchowe z dziećmi. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania do zabaw, koniecznie napisz w komentarzu, a ja lecę wymyślać kolejne zabawy.